Przystąpiliśmy do realizacji projektu Domy Dobrej Energii, który promuje pozyskiwanie energii z urządzeń fotowoltaicznych i dzięki temu doszło do zamontowania tych urządzeń. Z pomysłem zgłosiła się do nas Energa, poprowadziła nas przez całą procedurę związaną z dokumentacją w zakresie fotowoltaiki, następnie montażem. Podczas montażu dzieci były niezwykle zainteresowane urządzeniami, co to jest, czemu to będzie służyło, dopytywały o cel, a cel jest bardzo ważny, ponieważ pozwoli nam na osiągnięcie oszczędności w kwocie około mniej więcej dwanaście tysięcy. Środki w ten sposób zaoszczędzone chcielibyśmy przekazać na bieżące potrzeby dzieci, czy na urządzenie pokoi, czy na wypoczynek, czy na jakąś wycieczkę. Zachęcam wszystkie inne zainteresowane domy dziecka do włączenia się w ten projekt, bo korzyść może okazać się bardzo duża.